Proplayerzy wybierają sto dwadzieścia osiem TICKRATE czy subtick. Do tego premiera G T A sześć opóźniona i ciekawie się dzieje na turniejach sportowych, więc będzie ciekawie, łapkę w górę koniecznie zostaw, a my lecimy. A swoje skiny wymieniam na Pirate Swap. Potężny bank skinów, mega szybka wysyłka i z kodem fijako plus trzydzieści pięć procent premii. Polecam serdecznie. <clears throat> Przyjacielu, na samym starcie warto się podzielić informacją, która wczoraj obiegła cały gamingowy świat. Jak to możemy zobaczyć, G T A sześć została przesunięta, a właściwie premiera owej gry została przesunięta. Jak to możemy zobaczyć na jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego szóstego. dziewiętnastego listopada. Ja wiem, to nie było trudne, żeby przeczytać dobrze datę. Nie wyszło tak czy siak dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego szóstego. W czwartek, jak to możemy zobaczyć, właśnie będzie owa, pre-, owa premiera. Post zebrał gigantyczny zasięg, albowiem osiemdziesiąt cztery i pół miliona wyświetleń możemy zobaczyć, co na pewno robi wrażenie. Nie ma lipy, nie ma wiochy. Oczywiście C S-owe community już memuje z tego, że tak na dobrą sprawę wcześniej dostaniemy już operację do C S a, niżeli właśnie G T A sześć. Niektórzy memują, że wcześniej już ujrzymy casha w naszej ukochanej grze, niżeli ową grę. No ale no cóż, pożyjemy, zobaczymy. Mój statement jest taki, że szansa na przesunięcie się premiery G T A sześć jeszcze jest, a szansa na to, że jakby na to nie patrzeć, dostaniemy casha czy operację, no jest stosunkowo nikła, więc ja bym się wcale nie zdziwił, jakbym wcześniej odpalił G T A sześć, niżeli chociażby casha. Ale pesymistą nie będę, szczerze liczę, że możliwe, że już jutro zobaczymy casha w grze. Oczywiście należy sobie powiedzieć o tym, co się działo rok temu, a mianowicie rok temu Valve zaczęło teasować beton czy asfalt, a dokładniej to taką to oto i teksturę, którą później okazało się być tekstura na właśnie to trainie. Tutaj muszę przyznać, że akurat całe to śledztwo naokoło tego, co tutaj się działo, całe to teasowanie od strony Valve było mega, mega ciekawe i muszę przyznać, że dosyć ciekawie wspominam tamten to okres, kiedy to co jakiś czas właśnie Valve w jakiś sposób teasowało dodanie nowego traina i całe community normalnie stało i z wypiekami na twarzy śledziło, co jeszcze Valve tutaj rzuci, jakie będą tego reperkusje, co tak na dobrą sprawę to będzie oznaczało i tak dalej, i tak dalej. Możemy zobaczyć, że pokłosiem tego wszystkiego oczywiście był dosyć duży update czternastego listopada, gdzie właśnie otrzymaliśmy ową to mapę. <clears throat> Stój przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo dziesięć procent bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy. No i od tego czasu, jeżeli chodzi o mapy, delikatnie rzecz ujmując, była lekka cisza. Okej, pojawiały się mapy community, to tak na dobrą sprawę należy tutaj oczywiście zauważyć. Pojawiały się również dosyć ciekawe mapy community, na zawsze w naszej pamięci. Tak czy siak należy sobie powiedzieć, że takiej faktycznie stricte mapy, mapy z krwi i kości nie otrzymaliśmy. A już dużo się mówiło o chociażby Cobblestone czy chociażby Cache'u. Więc pytanie, czy coś takiego może w najbliższej przy-, przyszłości się tutaj pojawić. No tak jak już mówiłem niejednokrotnie, Valve w ostatnim czasie dosyć mocno zapodawało update'y. Należy sobie powiedzieć, że jeżeli chodzi o listopadowy, już został w jakiś sposób tutaj oznaczony w aktualnościach i z jednej strony nic nie stoi na przeszkodzie, by Valve powtórzyło swój wyczyn Podkreślę wyczyn z października, czyli dodanie dwóch dużych update'ów w ciągu miesiąca, w sensie dużych na tyle, że zawierały oczywiście te informacje na blogu. Natomiast jest też szansa, że w listopadzie już więcej nic za bardzo nie uświadczymy, bo kolejnym postem według mnie na blogu będzie post z kapsułkami z nowym majorem, albo nawet kilka postów odnośnie owego majora, tak jak to możemy zobaczyć, że przy okazji Austin tutaj dostaliśmy aż pięć takowych postów, więc należy sobie z tego zdać sprawę i pytanie, czy będzie po prostu miejsce na jeszcze coś innego. Muszę też zauważyć, że w ostatnim czasie bardzo, bardzo dawno nie widziałem jakiejś zabawy ze strony Valve na zasadzie faktyczne teasowanie czegoś, faktyczne jakieś, że się tak wyrażę, pierdoły, które na ogół niewiele znaczą, ale jednak znaczą bardzo dużo, więc należy sobie z tego zdać sprawę. Były ostatnio jakieś gify, jakieś odpowiedzi ze strony C S-owego Twittera, ale to tyle, jakby na to nie patrzeć. Nie jest to jakieś niesamowite, nie było to jakieś konkretne. W związku z czym pożyjemy, zobaczymy, co tutaj się jeszcze wydarzy. Jestem bardzo ciekawy, no bo tak na dobrą sprawę te gify mogą znaczyć wiele, ale w sumie już od pierwszego listopada nic nie otrzymaliśmy, więc chyba tak na dobrą sprawę cisza. Proszę Państwa, kolejna kwestia to gdzieś spekulacje ze strony community, jakoby to właśnie Valve miało prowadzić kontrakty na naklejki. No trzeba się pokusić o stwierdzenie, że byłoby to dosyć rewolucyjna zmiana, jakby na to nie patrzeć. No i tutaj jest propozycja, że na przykład dziesięć papierów właśnie było przerzucane na jedną folię albo jednego glittera. Możecie dać znaka, co o tym myślicie. Według mnie nie będzie to jakoś niesamowicie często używana funkcja. Być może jeżeli chodzi o stare kapsułki, w sensie o stare naklejki, stare kapsułki, no to tam faktycznie by to mocno namieszało, a jeżeli chodzi o nowe, to nie wydaje mi się, żeby po pierwsze jakoś z perspektywy kontentowej było jakkolwiek seksowne robienie po prostu kontraktów na lepsze naklejki, bo nie wydaje mi się coś takiego. Z drugiej zaś strony muszę sobie powiedzieć, że tych naklejek na ogół jest dosyć, dosyć dużo, w związku z czym też jakieś takie, wiecie, matematyczne, czy jakiekolwiek logiczne myślenie, co by tu wrzucić, żeby coś wyleciało, mogło być dosyć utrudnione, w związku z czym szczerze wydaje mi się, że mogłoby to być głośne, ale faktycznie nie byłoby jakiejś niesamowitej rewolucji, no chyba że mówimy o starych oczywiście przedmiotach, tam byłoby dosyć, dosyć grubo. Proszę Państwa, ciekawy właśnie materiał się tutaj pojawił, gdzie możemy zobaczyć, że pro playerzy z samego tick, y, topu wybierali pomiędzy sto dwadzieścia osiem tick rate a subtickiem. Co to, o co tutaj chodzi, to chyba każdy wie, więc nie muszę tego tłumaczyć. I możemy zobaczyć wszyscy, jak jeden mąż powiedzieli właśnie, że sto dwadzieścia osiem tick rate, je, tick rate sto dwadzieścia osiem jest dużo, dużo lepszy. Więc daje to troszeczkę do myślenia, a z drugiej strony mnie osobiście jakoś turbo nie zadziwia, bo niejednokrotnie już słyszałem o tym, że no umówmy się, subtick nie jest najbardziej, że się tak wyrażę, nie okrył się najlepszą sławą i nie jest najlepiej oceniany po czasie, więc należy sobie oczywiście z tego zdać sprawę. Proszę Państwa, przechodząc dalej, możemy zobaczyć, że byli zawodnicy ex-Inner Circle w jaki sposób szukają nowej organizacji. Możemy zobaczyć, że wśród owych zawodników należy wymienić Mynio, Keja oraz Kylera, w związku z czym polskie ksywki, że się tak wyrażę, które są znane, polskie mocne ksywki, w związku z czym jestem bardzo ciekawy, co tutaj się wydarzy. Możemy zobaczyć, że właśnie Mynio wrzucił taki post, mówi, że właśnie mają pięćdziesiąte piąte miejsce właśnie w rankingu V R S, w związku z czym jestem wręcz przekonany, że jakby na to nie patrzeć, wiele tutaj organizacji mogło być zainteresowane właśnie podpisaniem owych to zawodników.
Miejmy nadzieję, że to za niedługo się wydarzy i że takiego przestoju dłuższego już, jakby to powiedzieć, nie będzie. W związku z czym oczywiście trzymamy kciuki, no i miejmy nadzieję, że tutaj oczywiście dalej się to wszystko dobrze potoczy. Proszę Państwa, należy sobie również powiedzieć o tym, że trwa obecnie dosyć duży turniej I E M Chengdu. Możemy zobaczyć, że aktualnie trwają ćwierćfinały. Na chwilę obecną możemy zobaczyć, że Furia wygrywa z Mongols w pierwszej mapie. Vitality pokonało już Astralis. To chyba nie było zbytnio trudne, w sensie wielkim zaskoczeniem, chociaż należy sobie powiedzieć, że Astralis jakiś, jakiś tutaj opór pokazało, więc z perspektywy Astralis to wielki szacun. No i należy sobie powiedzieć, że już jutro czekają nas, nas spotkania półfinałowe, gdzie to pierwsze z nich o siódmej trzydzieści, drugie o dziesiątej czterdzieści pięć. Wszystkie mecze w systemie best of three, chyba że mówimy o wielkim finale, który już w niedzielę o godzinie dziewiątej, on odbędzie się w systemie best of five. Należy sobie powiedzieć, że jest to turniej, który tak na dobrą sprawę dosyć ciekawie się toczy, na zasadzie jest o nim stosunkowo głośno, dosyć ciekawe mecze są, są jakieś wiralowe momenty, tak jak chociażby akcja Zaju, którą prezentowałem we wczorajszym filmie. Jeżeli jeszcze nie oglądałeś, koniecznie sobie nadrób, więc według mnie dosyć, dosyć pozytywny turniej, który jakby na to nie patrzeć kończy się już ten weekend, więc warto oczywiście sobie z tego zdawać sprawę. Z ciekawszych wydarzeń właśnie na owym evencie jest to, że chociażby tylko i wyłącznie jeden fan pojawił się na e, Signing Session Fury, czyli na takim jakby spotkaniu po prostu z graczami, gdzie możemy zobaczyć, że takowe spotkanie kosztowało sto dwadzieścia pięć dolarów, więc mam wrażenie, że jeżeli chodzi o Chiny, to to mogło być dosyć nie tyle co zaporową ceną, co po prostu wielu tutaj, że się tak wyrażę, chętnych wyeliminować i no jakby na to nie patrzeć, za te sto dwadzieścia pięć dolarów myślę, że chłop spędził niezapomniany moment ze swoimi idolami, no i jakby na to nie patrzeć, skoro był jedyny, to jestem przekonany, że będzie to pamiętał chłop do końca życia, więc jakby na to nie patrzeć, dosyć ciekawe wydarzenie, a z drugiej strony muszę przyznać, że ta chińska scena nie przestanie mnie zaskakiwać, bo tam z jednej strony widzimy gigantyczny fanbase naokoło, nie wiem, Falcons na przykład, czy chociażby Team Spirit, a tutaj Fury jakiś taki mniejszy, bardzo mniejszy, że tylko jeden zawodnik się wybrał. Swoją drogą nie rozumiem, dlaczego jeżeli to był ten jeden zawodnik, to czy im się to w ogóle opłacało jako tak organizować. W sensie, no rozumiem, że już pewnie wszystko było podpisane, wszystko było w jakiś sposób opłacone, Furia pewnie ma to wrzucone w jakieś świadczenie czy coś takiego, więc już i tak jakby trzeba było to przetworzyć po prostu, no ale umówmy się, dosyć zabawna sytuacja. Z kolejnych zabawnych sytuacji to wiralnym jest ten Chińczyk, który jak to możemy zobaczyć na początku był fanem Teamu Spirit, a później tutaj właśnie szybko przebranżowił się, w sensie przeniósł się po prostu na Falcons i ja być może troszeczkę stanę w jego obronie z tego powodu, że no umówmy się, mam wrażenie, że jeżeli chodzi o e-sport, to dużo ludzi osób w jakiś sposób nie tyle co kolekcjonuje te e, koszulki, tylko po prostu ma różne koszulki, po prostu jednego dnia przed w jednej, drugiego dnia przed w drugiej. Mam wrażenie, że to nie jest tak jak chociażby, nie wiem, w meczach futbolowych, że ubranie jednej koszulki od razu oznacza bycie wielkim fanboyem tej formacji, że nie ubierze się drużyny e, konkurencyjnej. Mam wrażenie, że to jest to troszeczkę luźniejsze i mam wrażenie, że wielu właśnie jakichś członków naszego community w jakiś sposób tak do tego podchodzi, że być może po prostu widzi jakąś ładną koszulkę, czy być może gdzieś tam się uda na promce dorwać, czy coś takiego, no to se kupi i nie musi być jakimś wielkim fanem, po prostu ma koszulkę i się cieszy, no nie? Więc jakoś ja tak na to patrzę, chociaż wiralem ten Chińczyk się okazał z perspektywy sezonowca, który jak tylko Team Spirit odpadło, to szybko chłopcy znalazł nową ulubioną formację, więc no dosyć zabawnie. Proszę Państwa, rozpoczyna się również Red Bull Giveaway Journey dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli turniej organizowany w Szwecji, jak to możemy zobaczyć. Pragnę zauważyć, że wśród ciekawszych drużyn, które biorą udział, to oczywiście B C Game, Z Simplem i Elektronikiem na czele. Należy sobie również zwrócić na Betclic, czyli w pełni polską formację, za którą oczywiście mocno trzymamy kciuki, oraz pragnę zwrócić Twoją e, uwagę na formację Boomer Demons, czyli na byłe Ninjas in Pyjamas. Jest to drużyna trochę pokroju Emeritos Banditos, gdzie właśnie już trochę emerytowani gracze, właśnie jeszcze, że się tak wyrażę, jako oldboye tutaj cisną. Zobaczymy, co pokażą. Myślę, że właśnie Szwedzi na swojej ziemi będą tutaj dosyć ciepło przyjęci, mam wrażenie, że nawet na pewno, więc jestem ciekawy, jak to dalej się potoczy, zważywszy też na to, że jeszcze mamy te Young Ninjas, czyli właśnie Akademię owego Ninjas in Pyjamas, więc myślę, że będzie to dosyć ciekawy turniej do oglądania. Myślę, że kilka jakichś tam interesujących momentów wychwytrzymy właśnie z tego to właśnie wydarzenia. No i meczy tutaj nie zabraknie, będzie ich dosyć, dosyć dużo. Jeżeli natomiast okazałoby się, że zabraknie, no to już za niedługo startuje Blast Rivals dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli turniej organizowany w Hongkongu, w którym możemy zobaczyć dosyć ciekawe drużyny, między innymi Vitality, taką tam najlepszą drużynę na świecie, Falcons, Furie, Mongols, Spirit, w związku z czym pokuszę się o stwierdzenie, że pomimo, że tylko i wyłącznie osiem drużyn, to może to być niesamowicie ciekawy turniej. Zwycięzca wróci ze sto dwudziestoma pięcioma tysiącami dolarów, a cała pula nagród opływa na, o, o, opiewa na kwotę trzystu pięćdziesięciu tysięcy, więc może być dosyć ciekawie. Od dwunastego do szesnastego listopada można sobie śledzić. Proszę Państwa, śledźcie też ten kanał, subskrybując go, oczywiście zostawcie też łapkę w górę, będę za to turbo wdzięczny. Dzięki za oglądanie do końca, trzymaj się, yo!